Z pewnością już słyszałeś o technologii noszenia produktów LifeWave, cieniutkich i lekkich plastrach, które przynoszą niezwykłe zdrowotne korzyści. Jeśli nadal zastanawiasz się nad więcej niż ponad osiemdziesięcioma niezależnymi i klinicznymi badaniami, które potwierdzają tezy LifeWave, lub po prostu uwielbiasz tę technologię i podoba Ci się to, że tak szybko działa, to z przyjemnością zabierzemy Cię na spokojną farmę w południowej Kalifornii, abyś zobaczył natychmiastową moc działania LifeWave. Nie na człowieku, lecz na koniach. Bądźmy szczerzy, przecież nie możesz powiedzieć koniom, jak mają zareagować na tę niesamowitą technologię. A mimo wszystko to robią. Praktycznie za każdym razem. W rzeczywistości dwa opublikowane badania z dwa tysiące piątego i dwa tysiące jedenastego roku, obejmujące nie mniej niż sto siedemdziesiąt pięć koni, jeden z nich z elementem kontrolnym placebo, pokazywały znaczne zmniejszenie bólu po użyciu produktów LifeWave. Jak widać na obrazach termicznych przed i po w podczerwieni oraz ogólnie przyjęte przez lekarza metody lokalizowania i pomiaru bólu u koni. Musieliśmy sprawdzić to na własną rękę, a ty możesz zrobić to razem z nami. John Chance, dystrybutor LifeWave od dwa tysiące czwartego roku. Od lat pracuje w branży konnej z właścicielami koni oraz uczestnikami rodeo. I przy okazji aplikuje plastry na tysiącach koni, aby pomóc im złagodzić ból oraz dyskomfort. Ten film z Facebooka jest świetnym przykładem. John lokalizuje najpierw źródło dyskomfortu, a potem robi wszystko, co w jego mocy, aby ostrożnie przyłożyć plaster obok miejsca bólu. W kilka sekund później koń jest spokojny i nie reaguje już na nacisk. Dzisiaj John wybrał kilka koni, więc wraz z ich właścicielami mamy okazję przekonać się na własne oczy, jak aplikuje plastry. Znalezienie miejsca bólu nie zajęło mu wiele czasu.
That's pain.
Przykłada plaster. Tylko spójrzcie na tę różnicę.
Stand right here and just push as hard as I can.
Czas na kolejne zwierzę.
Okay, that's pain.
Nakładamy plaster
No reaction. Pain is gone.
i spójrzcie tylko na to.
About went to his knees. When I done this a minute ago, what the horse done? The horse kind of stumbled.
Po raz kolejny po zaaplikowaniu technologii LifeWave.
You see the horse?
I see.
No reaction.
No reaction. Okay.
To, co zrobił John, pokazuje, jak szybko może działać ta technologia.
I removed the patch.
Oh.
I'm gonna take them off. Pain's probably already back. Watch.
No kidding. He's reacting.
Reacting. Again.
Just like that.
Yep. And we're gonna repatch again.
And it won't react?
Won't react.
Po raz kolejny zakładamy plaster.
Wow.
I heard a wow over there.
Yeah, till you see it in person, they don't believe it. All right?
Przedstawiamy plastry
Look at that. Oh, that's incredible.
And again, see, I'm just digging in that spot.
Yes, you are.
I'm digging, more pressure. And I was this danger zone. I'm asking this horse, inviting this horse to kick me.
He's calmed down. He's calmed down.
Unbelievable. So basically, you know, the whole point of this, doing this in the first place, John, is that horses, they don't know anything other than to be a horse and to react to what's going on. They don't know placebo. They have no agenda. And that's the whole point of this, is to say that this technology works that fast, whether it's a horse <laughs> or whether it's a human. So you know what you need to do next. You need to get patched.
ACULIFE dla koni, X trzydzieści dziewięć dla ludzi. Skontaktuj się z dystrybutorem LifeWave, który podzielił się z Tobą tym filmem i wypróbuj X trzydzieści dziewięć lub jakikolwiek inny produkt bez żadnego ryzyka. I poczuj moc LifeWave.